Jak masz na imię, młody człowieku? Czy to, co mówię, ma jakikolwiek sens?
Tak, ma sens.
Ma sens? Czy masz wir w głowie?
Wir w głowie, tak, dokładnie.
Jak masz na imię? Paweł? Masz żonę?
Nie mam.
A chcesz mieć żonę?
Tak.
Czuję, że Bóg ma dla ciebie żonę.
Amen.
Tylko że jest jedna rzecz. Potrzebujesz się dostroić przez wiarę. Pojawiali się wokół ciebie ludzie, którzy w plecy sztylety ci ładują. Ale kończy się czas fałszywych znajomości. Nastaje nowy sezon w twoim życiu na mocy imienia Jezus. Wstawaj. Czy to, co powiedziałem, ma w ogóle jakikolwiek sens, czy nie?
Ma sens.
Ma sens. Ja mam takie przekonanie, żeby powiedzieć panu tak. Proszę. Otwórz firmę. Widzę błogosławieństwo finansowe. Widzę, że jesteś człowiekiem. Nie wiem, czy się z tym zgodzisz, czy nie. Widzę, że jesteś człowiekiem, który jeżeli do czegoś przyłoży ręce, mu to wychodzi. Jesteś zdolnym człowiekiem. Halleluja. Dzięki Ci, Jezus. Więcej, więcej, więcej! Więcej, Ojcze! Więcej! Prostuj! Prostuj! Prostuj się! Jezusa! Dzięki Ci, Ojcze. Imienia Jezus. Święty ogień! Niech przepełni jej życie teraz. Wiecie, przyjaciele, i można teraz powiedzieć, że wszyscy są podstawieni. Albo naprawdę to Bóg tutaj jest. Sprawdź mnie, czy może tamci byli podstawieni, ale ty wiesz, że nie jesteś podstawiony. Przyjdź! Wystaw mnie na próbę. Czy powiem dobrze do twojego życia? Jestem tutaj. Nazywam się Tomasz Dorożała. Przyjdź i doświadcz Bożej mocy i Bożego przełomu.